Mili Państwo, świętujemy dziś Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, czyli tych powyżej no, pewnej kreski, ale w którym to miejscu w życiorysie ta kreska powinna być postawiona, no to już kwestia czysto subiektywna. Starość jest raczej wyborem, decyzją własną, a nie wyrokiem. I dzisiaj jak najsłuszniej tę decyzję o zostaniu starcem czy staruszką odwlekamy. Pojawia się problem odwrotny. Jak tu być starym, skoro czujemy się tacy młodzi? Już hrabia Aleksander Fredro powiadał w Zemście, acz i starość bywa żwawa, a znany autor tysiąca słowników Władysław Kopaliński uzupełniał. Tragedia późnego wieku polega nie na tym, że jest się starym, ale na tym, że wciąż jest się młodym. No pytanie tylko, czy to naprawdę taka tragedia, że na starość czujemy się młodzi. Reasumując, pielęgnujmy w sobie młodość, niezależnie od tego, co mamy zapisane w metryce. I święta powiązane, ponieważ kto czuje się młody, chętnie obchodzić dziś będzie Światowy Dzień Ptaków. Świętować możemy w doborowym towarzystwie, ponieważ na zimę pozostają z nami trznadel, jemiołuszka, gil, rozmaite odmiany czapli, modraszka, a nawet tacy celebryci ptasiego rodu jak czubatka. Ech, cóż to za towarzystwo. Poza tym w towarzystwie ptaków osoby starsze i nie mogą świętować dziś Światowy Dzień Muzyki. Jeżeli ktoś tego nie czyni na co dzień, a przecież jakiejś muzyki każdy z nas słucha od rana i to też jest forma celebracji. Ostatecznie, jak powiada klasyk, człowiek w świecie bez poezji i muzyki jest tylko elementem łańcucha pokarmowego. Co powtarzam z przyjemnością, mając pewność, że gdy tylko skończę do Państwa mówić, zabrzmi jakaś ekscytująca piosenka. Historia podpowiada, że pierwszego października w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku w miasteczku Sianów, to jest na Pomorzu, niedaleko Koszalina, uruchomiono fabrykę zapałek. Te, te zapałki w dziewiętnastowiecznej historii Polski i Polaków mają swoje niechlubne miejsce. Przypominano bowiem nieustannie, iż nędza na przykład w Galicji była taka, że zapałkę dzielono dla oszczędności na czworo, a jedyną maszyną, powiedzielibyśmy dzisiaj made in Poland, która robiła karierę na terenach zamieszkałych w dziewiętnastym wieku przez wszystkich Polaków, było urządzenie do dzielenia jednej zapałki na cztery części. I nie wiadomo, na ile byśmy je dzielili, gdyby nie wynalazek zapalniczki. Cóż, nawet na dnie największego kryzysu technologia z reguły wyciąga ku nam pomocną dłoń. O czym w czasie oczekiwania na szczepionkę w dobie pandemii przypomina Wiesław Kot.